Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. Ja dałem ci świnie z wielkim love, bo ceny nic nie rosną. Jedyne co ci mogłem dać, to świnie z wielkim love. W rolniczym dziale wszystko drogie jest. Hodowałbym świnie, to bym z głodu zdechł i takie tuczyłbym.
Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie. Na wstępie tego materiału proszę was zostawić tutaj łapeczki w górę. Jeżeli pod dzisiejszym materiałem będzie 1500 łapek w górę, to będzie kolejny fajny odcinek z udziałem Indora, syna Indora oraz Jasona, także zostawcie pozytywną łapeczkę w górę pod dzisiejszym materiałem. Napiszcie tutaj hashtag, hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag ROPA, ja wam przypnę serduszko. Zapraszam was do subskrypcji tego kanału, bo lecimy teraz aktualnie po 35 tysięcy subskrypcji, brakuje niecałe chyba jeszcze 400 subskrypcji jakoś, więc dobijamy, lecimy dur oczywiście. Zapraszam was także na grupę na Facebooku, właśnie zapomniałbym o grupie. Jest tam aktualnie 4300 osób, także lecimy jeszcze 700 i mamy 5000, także zapraszam, bo grupa jest potrzebna, jeżeli YouTube nie wyśle powiadomienia, to zawsze na grupie jest post o nowym odcinku, także zapraszam bardzo serdecznie, link macie w odcinku. A teraz tak, bo na początku był oczywiście powiedziany hashtag, hashtag ROPA, czyli o co widzowie w tym chodzi. Prawdopodobnie już pewnie to zobaczyliście na miniaturce. Dzisiaj widzowie takie, no taka delikatna praca polowa, można powiedzieć w sumie delikatna praca polowa. Dawno to w sumie było zapowiedziane, że będzie kopanie ziemniaków, kampania buraczana będzie. Także dzisiaj właśnie przyjeżdża sprzęt, nie za moje pieniądze kupiony, tylko oczywiście napisałem mailowo drogą, oczywiście do firmy ROPA. No i dzisiaj widzowie dostarczy mi kurier, no kurier taki dostawca, to taki większy, po prostu przyjedzie tym ciężarowym tirem, dostarczy mi oczywiście na lawecie sprzęt, dzięki któremu będę mógł wykopać sobie buraki na tym polu, tamtego, wiecie, gdzie tamtego, nie? Tamtego polu mam do wykopania, także dzisiaj ROPA przyjeżdża i mówię, dzisiaj praca polowa, takie o, kompania buraczana, nie? No co?
Dobra, dobra, dobra.
Ja witam zależy.
To tylko nie dostaje? Kurier przyjechał z Koronowa. Nie widzisz?
Tak, chyba z InPostu. No i co tam dzisiaj daje, czynisz?
Słuchaj, dostałeś spadek, kurwa, świnie dostałeś.
Nie! Dalej to świnia, no wyjeżdżaj, ja czasu nie mam, za chwilę mam do meeting.
Zabitą. Ale ona jest dobra, czy roli?
Ale ja z tobą nie będę dyskutował, słuchaj,
Kurwa, ja chcę gadać dzisiaj.
ale ja z tobą nie będę dyskutował, dalej jakieś świnie przywiozę, to jest wasze z waszego gospodarki świnie, proszę mi to zabierać w tej chwili.
Nie, zaraz przyjdzie ojciec ci. Zaraz ojciec przyjedzie, mój.
Ale nie interesuje mnie twój ojciec, ojciec to i tak sobie w ogóle nagrabił.
Chciałem buta od ciebie wziąć, a ty buty na nie dałeś mi dzisiaj. Chciałem dzisiaj gotować obiad.
Jaką budę?
Ten, moi ojcy. O, kurwa, co ja mówię? Do matki chciałem dzisiaj obiad gotować, bo ona pojechała do roboty.
Ale jaką budę?
Budżet.
Butle kurwa gazowa od Kazika, Żołnika.
A, butra, a to ja nie sprzedaję, to dla mnie jest, ja nie sprzedaję.
Co ty pieprzysz kurwa, kurwa ogłoszenie kurwa wisi kurwa na ulicy.
Ale kurwa ogłoszenie może widzisz, ale to nie dla was sprzedaję, dla was to kurwa co najwyżej mogę dać sprzedać pustą butelę rozjebaną, jako żeby chałupa wam kurwa wybuchła.
No.
Takiej butle wam nie sprzedam, bo wy jesteście jesteście złodzieje, oszuści.
Kurwa.
Wyjazd, proszę.
Ludzie wiesz, kurwa ludzie tylko w bambucha robi się tylko.
Bierz świniaka znikniętego, kurwa, robaki przyjadły, zabieraj mi to, bo za chwilę mam kuriera tutaj, nie ma czasu.
No kuriera. No zamknę drogę kurwa.
Wyjeżdżaj, ja nie będę z tobą dyskutował dzisiaj w ogóle nie jest twój temat na ciebie na odcinek.
Dobra.
Dzisiaj, tak jak mówię, widzowie, dzisiaj jest ten...
No zaraz mój zaraz ojciec przyjdzie, będziesz mnie dzisiaj wyzywał dzisiaj.
O, a co my tu mamy? O! Co to się widzowie stanęło? Skąd to się ta drzewo pojawiło na dachu? O, i widzicie, widzisz? A potem się chodzi dziwić ze starym, że ja wam coś robię, że skuter jest rozwalony, że gnojówka, obornik jest pod bramą, trawa jest pod bramą, drzewo.
A jak, a jak? Ale co?
Jak wy sami robicie robotę, kurwa, i drzewo żeście mnie wyjebali na dach.
Słuchaj! Kiedy ty robotę narobiłeś? Bo coś kurwa się podszyło kurwa, pod kapuśkę jakąś, kurwa babka stała 80.
Jaką kapuśkę? Nie o co ci w ogóle gościu chodzi?
Jak?
Jaką kurwa kapuśkę?
Kamery są kurwa, jechałeś rowerem kurwa i mówisz głosem innym.
No i co z tego? Ale ja nie byłem za mną kapuśką, jaka babka kapuśka?
<laughs> No jak normalnie kapuśką gadałeś i mówisz, że chleb chciałem.
O co, ale o co ci w ogóle chodzi? Ale o co ci w ogóle chodzi? Co tutaj sobie robisz, wariacie?
Chuj, kurwa mi dziś.
Ja mówię, ja nie mam czasu, ja tutaj muszę kuriera za chwilę pilnować, dzisiaj jadę na buraki, kopanie, ty byś mi tam chodził dyrygował.
Pisa załaduje kurwa na dachu. No. Co ty będziesz kurwa kopał, ty kurwa stary hektaru nie posiadasz nic.
Dzisiaj, ale dziś... A słyszysz? Ej, ale dzisiaj poszedłem, już czym przyjeżdża? Ropa! Taka duży, taki zielony, taki żółty kombajn przyjeżdża do mnie.
No pa. No, a ja słuchaj, ja będę miał kopę nowy, ja to sprzedaję i dostanę giganta.
Tak, ty co na wycie to możesz w portki robić na kiblu. Co na wycie to twój stary będzie robił, od tego zacznijmy.
No.
A ty wpadku nie przejmiesz, bo do czego ty się nadajesz?
Dobra. Kurwa.
Ostatnio dałem ci propozycję zarobienia u mnie pieniążków. 50 zł za zbieranie tego.
Dobra, dobra.
O, jedzie, jedzie!
Gdzie to do mnie?
Odsuń się, wypierdalaj z
To przecież.
Halo, halo, dobry, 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 dobry.
drogi, nie? Tym Ursusem. Witam pana! O, proszę pana, co to się tak nakrzywiło? Proszę pana, co pan jechał tym?
Pan poczeka, ja z panem pogadać muszę.
Witam pana!
No bo troszkę rozjebane przyjechało.
Co to się stanęło, proszę pana?
A bo tutaj gałęzi, takie drzewa są, trochę pohaczyło o kabinę, ale to chyba nic nie stało.
A proszę pana, ale do czego tak ktoś wsiadł?
A to fajnie siadam jeździmy na chwilkę.
Ja nie rozumiem tego.
<laughs> Właśnie, no to siadł.
A to jest pana syn? A to jest pana syn?
Nie, to nie jest mój syn, to nie jest mój syn.
Ja sobie jestem, to rocznikiem jego.
A proszę wysiąść, proszę wysiąść.
Czego nie mogę sobie siedzieć, tak fajnie się siedzenie zajebiste.
Proszę wysiąść, pan nie ma uprawnień pod to.
Ja...
Proszę wysiąść. Gdzie to będziemy rozładowywać, proszę pana?
Proszę pana, pan nawet nie musi wiedzieć, pan troszkę do przodu podjedzie do tego skutera, ja sobie wyjadę.
Gdzie pan to kurwa jedzie? Ciągnik muszę odsunąć.
Ale...
No taka pani
No.
A dobrze, że
Proszę
kurwa, on może.
pasy miałem.
pana, co to takie nakrzywione jest? Jak pan z tym jechał? Kurwa! Ja zaraz poleci to!
<laughs> Kierowca wywieźli.
Proszę pana, pan trzyma tę budę, bo to moja poczta polska jeszcze stoi. Pan mi całą kurwa lodówkę rozpierdoli, potem gdzie będę kurwa zbierał te kurierskie paczki?
Pan poczeka, pan tu zostawi, ja to się znam na tym.
To świnie.
Dobra, to pan mi tym wyjedzie do tyłu, nie?
Tylko ostrożnie, panu...
Dobra, ale świnie podkłada, Proszę pana, pan poczeka!
Jest kurwa! Chwilek, bo się nie pan jeździ!
Stój panie, stój, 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 pan poczeka chwilę, bo świnie podłożyli.
Drzwi dali.
Pan nie jedzie, bo mi nogi przyciaśnie. Proszę pana, to lecił powoli.
Kurwa,
Proszę pana, bo to leci!
No ja widzę.
Kurwa, świnie otworzyli, kurwa.
Czekaj, proszę pana, ja wyciągam te świnie, panu powiem kiedy jechać, jeszcze nie, pan nie jedź na razie.
Drogi, kurwa, dziadku, wyjadę.
Pan czekaj, bo pan świnie mogę wyciągnąć.
Bo gałęzi były i wszystko się pouderzało tam,
No rozumiem, ale
Co się uderzyło?
zahaczyło.
proszę pana, te świnie jestem w stanie wyciągnąć. Dobra, pan jedź, jedź w te świnie!
O!
I ja to świnie, <laughs> ja pierdolę.
Ja.
Dobra, jedź pan z tej świnią.
Panowie, jak wy to kurwa robicie? Kurwa, stop! Kalitkę mi rozwaliłeś!
Dobrze, walnij mu tę dwukówkę, niech się pokrzywi cała. To nie moja.
Nie, nie!
Skuter!
Eee, kurwa, jest po skuterze, proszę pana!
Kurwa, no! Ja pierdolę go, nie jeżdżę te ziemniaki.
Kurwa, cały skuter się rozkradł. Dobra, proszę pana, pan te świnie od razu weźmie na zapłatę.
Gdzie to panu dać?
Tutaj pan stoi, a więcej pan dalej nie wjeżdża już, to mi starczy.
Dobra, ja włączam awaryjne.
Dobra.
Proszę.
Kurwa, srajninę.
Pan to weźmie, ja to pasami przypnę.
Dobra, do widzenia, jakaś zapłata, coś tego czy nic?
200 zł zaliczki.
To dałem panu świniaka w tej samej cenie jest.
A ja słyszałem podobno, że tutaj jest John Deere pod zamianę.
Nie jest pod zamianę, ale stoi u mnie na gospodarstwie.
Gdzie?
Jest pod zamianę, bo to był pana Darka na testy, także ja go dzisiaj zabieram.
To nie ma takiej możliwości. Proszę kurwa wypierdalać z gospodarki.
No proszę dać John Deere'a.
Nie ma takiej możliwości, jak przepisałem zamiar, to wygrałem w urzędzie pracy.
A co te świnie mi pan dał zgnite?
A to nie moje, to syn.
Ja to zaraz wypierdolę w krzaki i tyle.
Ale proszę tam, a proszę iść do tego kurdupla tam, nie?
No to zaraz wyrzucę w krzaki.
No to pan wywróci, ja to nie jest moje, ja będę się tego.
Bo mi potrzeba te zgnitki. Do widzenia panu.
Do widzenia!
Miłego dnia.
Czekajcie, trzeba wpisać komendę. O, dobra. I rura. Czekajcie, muszę awaryjne włączyć. Tak się włączało? Tak, tym guzikiem, dobra. Włączę sobie od razu halogeny, koguty. Można jechać teraz, widzowie, na kampanię buraczanów. Ło, powiem wam, to porządny, naprawdę porządny sprzęt! To stałem widzowie na test, to wiecie, wszystko za darmo, nic ogarnąłem, także wiecie, nie? Na spokojnie sobie widzowie wszystko ogarnąłem, także dzisiaj wykopiemy buraki, zobaczymy. Nie będziemy tego wysypywać od razu do tej przyczepy. Tylko jak będę kopał, będzie cały zbiornik. To takie, to w sumie nie muszę wykopywać takie, wiecie, dziurki, nie? Tylko po prostu na prawą stronę sobie wysypię, bo tam w sumie pole jest, nie? Po prawej stronie ziemniaki mam puste, także na ten oczywiście pole wykopane ziemniakami sobie wysypię. Zrobię sobie oczywiście taką kubkę. No i potem tą kubką, no to chyba weźmiemy potem wiaderkami chyba myślę, bo to w sumie nie wiem, czym to będziemy potem napełniać i załadowywać na przyczepy. Ale tak to zrobimy, bo w sumie nie mam nikogo dzisiaj na gospodarstwie. Nie mam nikogo takiej, wiecie, ręki, żeby ktoś po prostu przyjechał traktorem i to nasypał na przyczepę od razu i to gdzieś wywozić, bo w sumie na skupie też nie przyjmuję aktualnie widzowie nie przyjmuję, bo były ziemniaki, nie przyjmuję ogólnie buraków, także nie jestem w stanie tego nigdzie aktualnie sprzedać tych buraków, więc będę musiał niestety po prostu to wziąć, wysypać na kubkę, na to pole po prawej stronie, tam gdzie były ziemniaki, bo tak to nie wiem, gdzie z tym mogę pojechać, bo mówię, ja jeszcze nie pytałem się, a na tym samym chyba skupie w sumie nie przyjmuję buraków cukrowych, tylko i wyłącznie chyba ziemniaki, także będziemy musieli sobie jakoś tak poradzić, że wysypiemy, a potem chyba prawdopodobnie wiaderkami. W sumie jak żeśmy tyle pola pozbierali ziemniaków wiaderkami, to myślę, że buraków to chyba też pójdzie, nie? Ale w sumie zobaczymy ogólnie, czy będzie więcej buraków, czy ziemniaków, nie? Czekajcie, odpalamy to całe ustrojstwo, chyba tak się ogólnie to pali, tak? Czekajcie. Tak, tylko że to kurwa nawet nie działa, ale dobra. Tego zacznijmy.
Kurwa, gdzie jest ten kurier? Ty, widzowie, a to kurwa nie działa!
Ty!
Czy to nie jest urośnięte?
Ale jesteś na sypiladze?
Ja, widzowie, to jeszcze nie jest urośnięte!
Ty, Mietek! Ty usrany Mietku! Sąsiad!
A, bo to nie jest urośnięte jeszcze, czekajcie.
Ty sąsiad, Indor! Słyszysz mnie? Indor z tej strony.
Weź idź do słuchaj mi stąd.
Ty stary, słuchaj, kurwa, to ci Jackson, kurwa, ten, gnój ci kradnie.
To chuj nie kradnie, mogę sam zabrać.
Gdzie ty byłeś, kurwa?
Czekajcie, może jakoś tak to zrobimy? O, teraz? Teraz pójdzie. Czekajcie, musieliśmy widzowie to zrespić.
Rura.
A, no to jakie widzowie, jaka to była pora, skoro to przecież było tego jesień, to jak to było robione? Teraz działa? Ty, ale to cały ten header mi się buja! On jakiś uszkodzony mi dał, co tak się buja? Chyba że to z terenem tak wyrówna się. Aha, poziomuje się z terenem chyba. Dobra, będzie jeszcze szpecem, jak to idzie? Ło, prawie 1500 litrów już. Powiem wam, że to naprawdę porządny sprzęt. Ropa. Ropa, Panther 2. Pantera, a ropa. Zobaczcie, widzę, jaki porządny sprzęt dostałem, to widzicie, to całe pole pójdzie, nie? Też jeszcze ogólnie pisali, panie Mietko, pan też tego kupi, jakiegoś tam starego Neptuna, kazaliście mi kupić. Ale wiecie, jak ja będę to kupię tego starego Neptuna, to potem musimy to użytkować, wiecie, potem musimy znowu to sadzić, te buraki. No i musimy iść w sumie w tę produkcję buraków, a ja tylko sobie to jeden raz tylko poleciałem w tę produkcję buraków, nie? Następnym razem nie będę w sumie wszedł, ale to jest niepowiedziane, że nie będę wszedł, bo zobaczę, jakie są ceny i jak to ogólnie będzie na tym dealu, nie? Jak na tym w sumie wyjdę na tych burakach, nie? Bo jeżeli mogę naprawdę widzowie coś zarobić z tych buraków więcej na przykład niż z pszenicy albo coś tego, no to myślę, że kampania buraczana, no to w sumie będę mógł chyba zasadzić na kolejny okres, myślę, że tak, ale zobaczymy, jak to wyjdzie ogólnie z pieniędzmi, nie? Bo jeżeli mówię, jeżeli mi się to opłaci, no to czemu mogę widzowie nie skorzystać i potem w sumie nie pójść w buraki znowu, nie? To mówię, ja to poszłem na ryzyko. Albo mi się to wrócą te buraki, albo mi się nie zwrócą, bo w sumie silnika nie kupowałem, tylko jak sami pamiętacie, pożyczyłem od Maryny chyba wtedy, tak, od Maryny pożyczałem ogólnie, nie od Maryny, tylko od Grażynki pożyczałem ogólnie siewnik do kukurydzy wraz do buraków był, tak. No to wiecie, wszystko miałem za friko. No ale mówię, jak mi się ogólnie zwrócą buraki, bo nasiona musiałem kupić 6000 litrów, widzę, już mam 6000 litrów za w zbiorniku, a w sumie buraki teraz nie wiem ile pochodzą, bo mówię, nie wiem czy będę mógł w ogóle w stanie kupić, sprzedać na tej Woli Brudnowskiej ogólnie te buraki, nie? Bo mówię, skupowali to tylko i wyłącznie ziemniaki, ale co z burakami, to widzowie na razie wam nie jestem z tego w stanie powiedzieć, nie? No ale mówię, wszystko ogólnie będzie na czysto. Zostało nam tak. Jedno pole, które ma ściernisko po pszenicy zostało jeszcze. Jest to widzowie specjalnie pole zostawione na obornik.
Co to kurwa kopik jest nitki?
O, przyjechał stary. Skutera sobie będzie jeździł może?
Halo, halo, szczęść Boże!
Już daj Boże, daj Boże!
Pochwalony! No pan kurwa to robi, pan się siedzi, co to pan robi? Ziemniaki kurwa kopie?
A witam bardzo serdecznie mojego sąsiada tutaj, co tu sobie wariacie robisz na moim polu, nie?
Buraki.
No słyszałem taki głos z daleka, było słychać coś tutaj, kurwa, jakaś maszyna dużo, widzisz jakiś...
No, widzisz takiego banderolowca dostałem.
No, test. Ko? No kradłeś, kurwa, chyba.
Ja, kradniesz to tylko ty na Zawoli Brunowskiej.
Ej! Ja przyszedłem pod 60, gdzie jest moja 60 niebieska?
60 to jaka kurwa twoja 60 niebieska?
Wierci ci dorwie.
Halo się pytam.
Moje. Nie moja.
Jaka twoja? Ty 60 nie miałeś, po pierwsze, tego zacznijmy.
Żygam na ciebie, dawaj, kurwa.
Weź go, weź się ocen, bo zaraz cię rozjadę i cała marmolada zostanie hamuła z siebie.
Dawaj to. Sypie fest czy nie? Sypie fest? O, gdzie jedziesz, kurwa?
Co ty tam mówisz?
Sypie fest czy nie?
Ja nie słyszę nic, bo wszystko się zagłusza.
Pomóc ci? Ty, pomóc ci?
Ale idzie, widzę pochonie, patrzcie, widzę, ile?
Kurwa.
Ja 10 ton widzę buraków, to człowieku tak zarobi, że Indor będzie tylko zaglądał moje sprzęty kapitalne, jak zakupię.
No, bo zaraz. Kradłeś maszynę i myślisz zadowolony jesteś. Myślisz, że nie dostałeś, tylko ja to kurwa rządzi na tej gospie. Na tej kurwa całej...
Jaki kurwa człowieku do gospy może rząd człowieku, jak tylko wyglądałeś na śmietniku swoim kurde branym Krystianem?
No. Widzę nawożenie kurwa 30%. Co to kurwa ciebie gospodarz? Kurwa, such kurwa gnaciki kurwa jakieś zasrane tu dałem.
No dobra, a ty powiedz mi w ogóle jaki ty masz pola, bo ty z tego co widziałem to nawet zboża nie masz.
Mam. Mam zboża chłopie kurwa teraz 50 hektarów mam. To co masz kurwa 10?
A co to była jakaś plotka, twój syn powiedział, że ogólnie nowy kombajn kupujesz?
Bo będę kupował, bo ja gospodarzu będę już za lata.
Nie?
On podziedziczy po mnie i będę miał. A ty będziesz kurwa na śmietniku wylądujesz.
To kto dziedziczy po tobie, chyba będę musiał ja to wziąć.
A te kombaj pożyczysz mi co nie dzisiaj?
No to nie, ale po co ciebie, jak ty nie masz buraków nie masz?
Mam buraki kurwa dla świń.
Dobra, zaraz Jasona zamówię, lecenie weźmy i widzimy się.
Potrzebuję. A tobie po co te buraki w ogóle kurwa krowy nie jedzą? Po co ci tobie to?
No ale ja to na handel robię, tylko na pieniądze idę.
A pożyczysz mi trochę?
Co? Pieniądze?
Nie pieniądze, buraków trochę.
Ale po co ci, jak ty nie masz komu dawać tego?
Jak świnią tam.
No to przejdź se kurwa z motyku, powydzieraj, zapakuj do worka z pszenicy i będę zaraz miał. Co ty myślisz, że będę kopał i będę ci wysypywał z rury specjalnie 5 buraków?
No mogę na harać to. Jak chcesz, to zaraz Jackson przyjedzie i ci głowę pierdoli, bo już człowieku co...
No to spoko, no to nie przyjeżdża, Boże.
I od razu ta maszyna od razu weźmie i sprzeda ci.
Dobra, spoko.
No spoko, no.
Ty, bo ja mam 20 ton prawie, pół zbiornika.
A ty, a zapłacisz mi, ja ci przywiozę klipkę twoją. Czy to wjedziesz na chałupę, czy to pomóż ci, czy nie?
Jaką kurwa?
A za 10 zł.
Ale ja tego nie będę tutaj teraz tego wysypywał.
Gdzie? Gdzie to na pole wysypiesz, to ja sobie wezmę to.
Ja to na ziemię wysypię, tak, żeby w nocy przyszły dziki.
O!
I chcę, żebyś mi ukradł buraki.
Tak, no. No, to w nocy tak, słuchaj, to elegancko, w nocy przyjadę, załaduję i pojadę.
Tak, chcę, żebyś w nocy przyszedł mi ukradł buraki, te, które to będą za chwilę wysypane.
Dobra. Dobra, dzięki za pomysł, dzięki za pomysł, dzięki za pomysł, ja to zrobię, zrealizuję.
Dobra, siema!
No, cześć.
No, widzicie widzowie, już macie tutaj pretekst, poszedł, że będzie, że ogólnie, że przyjedzie w nocy, będzie mi kradł. No to widzicie, wszystko to już naprawdę.
O, Jackson, cześć! Kupa lat!
To jest kurwa no.
To co tam mi kurwa harczysz teraz, kurwa, to jesteś kolegami, co ty gadasz, kurwa.
A gdzie on jest?
No słuchaj, kurwa, teraz on tam jest, widzisz go? Idź do maszyną. I to trzeba tą... No czego haki nie przyjechać? To trzeba ukraść, wiesz o tym?
Kurwa, moje BMW, sukinsynu!
<laughs>
Kurwa, jedną kopa mu załadować, sukinsynowi. To moje BMW w ogóle zapomniałem, no ty. W ostatnim odcinku mi skradł. O, zatrzymał się, idę po niego. Nie ma takiej możliwości nawet.
I...
Będzie mam kurwa na hak. Proszę opuścić moje BMW. Proszę opuścić stanowisko pracy.
Ej, Jackson, mam go!
Kogo?
<laughs> Bez niczego zostałem, bez gołego ptaka.
Ty, sukinsynu! Kurwa, obkradli moje buraki, co wy mi zrobili?
<laughs>
Moja ropa! To weź to oddaj, bo ty śmieszny chyba jesteś.
Kurwa,
Poważny jesteś, że ja to dostałem na testy. Ja karę zapłacę! Jak się nie rozwiąże...
Paliwo spuściłem, aha.
Kurwa, dobrze, że widzowie to zostawił, bo sranda by była, jakbym tu ukradł mi. To trzeba widzowie pilnować, że kluczyki nosi przy sobą teraz.
Ty, Jackson, chodź do chata idziemy, do niego.
I rura pojechał tym skuterem. A widzicie, zobaczcie widzowie koledzy, widzieliście? Jeden BMW, a drugi skuterem jeździ. Skuter dostał ode mnie zadowolony, nawet nie wie od kogo dostał skuter w ogóle. Ty słyszysz, kurwa, robaczku?
Ja cię nie słyszę już.
Wiesz, od kogo dostaje skuter?
No od kogo, kurwa, od bezdomnego.
To jest mój skuter, bo ja kupiłem twojego kurdopoja za 3000 zł.
No, chuj twojego kurwa.
A wiesz o tym, że ja ogólnie będę przekupywał twojego syna i będzie dla mnie pracował?
On ci sobie on powiedzieć ci, ziemniaki daj mu, ile mu, nawet ty kasy nie dałeś mu, ty 5 złotych, 2 godziny.
I z Jasonem będę współpracował. Chciałbym wycinać organy ludzi i sprzedawać się za granicę.
Jak on swojego... On prędzej tobie wytnie, bo ja współpracę z nim. Bo dałem mu kasa, ty, i dałem krokodyla głowa, a ty nie dałeś krokodyla głowy.
Ale ja...
Dobra, wiem, że do stodoły, dawaj do stodoły.
Do kogo stodołę? Na pewno nie mój.
A ty BMW kurwa nie chcesz?
21 tysięcy widzowie.
No.
Elegancko litrów. Ogólnie wykopiemy, będziemy mieli chyba około 30 ton, no. 30 ton od razu widzowie się wysypie tutaj na pole.
No to od razu wysyp tam na pole, my z Jacksonem wejdziemy i pojedziemy z tym.
No, tylko spróbujcie.
Dobra?
Tylko spróbujcie. Ja powiedziałem, Jason tak jest zagrożony, że on tylko tak to ogólnie słyszy.
No.
Jason tak jest zagrożony, za niedługo będzie podpalenie gospodarstwa. Twojego?
A ty też pójdziesz z torbami.
Ale nie, najpierw twojego. A potem jego.
Jak mojego, jak ja mam z pustaków.
No to nieważne czego jest.
Ty nie podpalisz. Tu musiałaby drewniana być, żeby podpaliło
Krofi się na górze, wszystko tak się podpala, byś widział.
No. A bym płacił ubezpieczenie za to.
Tylko szkoda zwierząt trochę, bo i tak na one nie jedzą.
Za chłopę, za budynki, bo ja mówię, ja płacę. Ja słuchaj, ja płacę tak i tak ubezpieczenie za budynki, a ty to nie wiem.
Ale komu płacisz? Za budynki?
Twoja gospodarka, kurwa stary, kurwa w ogóle nie jest rejestrowana i nic.
No chyba, że masz jakieś kasę na koncie, to najwyżej się przeprowadzić do kamienicy.
Szlaki ty płacujesz czarno. No, tylko mi to możesz ty sobie mieszkać z dziurami.
Wykupisz sobie jakąś tam fajną kamieniczkę, jakieś tam fajne fajne mieszkanie.
No.
Będziesz spłacał na ratę, albo ogólnie tam wykupisz, albo tam nie wiem, tam czyż będziesz płacił i się wyprowadzisz i będzie święty spokój wtedy.
Ja nigdy się stąd nie wyprowadzę. Chyba ty się prędzej wyprowadzisz.
Ale ja ci powiedziałem takie tak, że twój syn będzie dla mnie pracował.
Ty będziesz ty pracował z nami, będziesz najemnikiem.
Nie, on będzie pracował dla mnie!
Sierpniem! Przyprowadzili, o to właśnie, ty do sklepie byłeś. Czemu ty tylko przyprowadziłeś się za kapuśkę? Przebrałeś się.
Jako kapuśkę, nie o co ci w ogóle gościu chodzi, kurwa, jakaś kapuśka, co to do mnie gadasz? Czy ktoś się, że ja się potrzebowałem pod jakąś kapuśkę, żeby do sklepu przyszedłem.
Jak? Jak?
A ty w ogóle, a, zacznij, o właśnie, papier.
To ty byłeś.
Jaki kurwa papier? Papier to sobie możesz kurwa w kiblu znaleźć.
Papier!
Jaki papier? Dlaczego papier?
No gdzie jest papier ze zgodą, że możesz sobie tam sklep postawić? Ja jako twój sąsiad powinien w ogóle...
No ale ja z tobą, nie,
Ale ja jako twój sąsiad powinien wyrazić na to zgodę, że możesz sobie stawić taki sklep.
słuchaj, kurwa ty gleni.
Bo po nocach jeżdżą, huczą, pisk, za dużo ludzi, jest hałas, ja nie mogę w nocy spać.
Ale ja... Jason, daj mu to szmatę w twarz.
Ja muszę na to wyrazić pozwolenie, że to możesz tam postawić sklep spożywczy.
Gdzie on jest? Jedzie z tym hakiem? Jedzie z tym hakiem? Pojechał tym hakiem? Dobra, pojechał. Już po tobie jest, kurwa, zginiesz dzisiaj.
No to dobra, no.
Już zaczynasz, kurwa, za dużo jesz, za dużo jesz.
Dobra, ile mam? 27 ton. Zaglądaj mi na kaskę. Ale będę widzę pieniądze tutaj, ja tak kupię takie sprzęty. O, czekajcie, ktoś tam jedzie. Ty, ktoś tam widzę wyjechał, ale nie wiem kto. Ty, ale on kurwa idzie z tym, z paką ktoś jedzie.
Już po tobie. Teraz się przesadził, kurwa, kundel. Teraz dzisiaj, kurwa, będziesz do mnie tak gadał?
Czekajcie, widzowie, wejdzie gdzieś tutaj wysypać na ziemię.
Ty, dawaj go, Jack.
Balala.
Ładuj, ładuj.
No nie ma takiej możliwości, wyjeżdżaj mi stąd.
Ładuj.
Wyjeżdżaj mi stąd!
BMW.
Nie!
Za BMW.
Nie ma takiej możliwości nawet.
Ładuj.
Nie ma takiej możliwości. Czekaj, bo tu się sypie, stój!
Ładuj. Ładuj. 2 tony, 2 tony.
<laughs> A się zatonę dawaj.
Ładuj, ładuj. 2 tony, 2 tony za BMW.
Nie ma takiej możliwości, ja z tym jadę. Nie, jakie kurwa za BMW, BMW jest moje, w ogóle oddawaj to złodzieju.
BMW. BMW. Kurwa, chodź.
No hak!
Na hak, na hak! Na hak kurwa Jason idziesz, na hak!
Tak, no.
I rura z tymi burakami, ja jadę z tymi burakami, a na pewno mi pojadę na gospodarkę z tym.
Sypaj, sypaj.
I rura. Nie ma takiej możliwości nawet. Gdzie ty z tym pojechać, widzowie, z takim sprzętem, bo tak jest. Jedno jest ogólnie na tego, na testy dostałem, a drugie jeszcze w zbiorniku z buraki. Kurwa, tam no jedzie, głupki jadą. Ciekawe gdzie jeszcze tamten jest. Czekajcie, pojadę tutaj teraz, na lewo skręcę. Yep. Yep, to banderole.
Ha, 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 ha.
Jedzie za mną! Gdzie on tu jedzie? Dobra, wiem do kogo pojadę, widzowie. Pojadę do tego Tomka, do tego kolegi ogólnie, widzowie, pojadę. Tam gdzie przyczepę brałem, chyba tam postawię ten kombajn. Tam na pewno nie będę jechać, nie będę brać mu gospodarki. Mam taką nadzieję, że tak myślę, że tak będzie, nie? A zobaczymy ogólnie, widzowie, jak wyjdzie jeszcze. Chuj tam postawię, nie będzie mi tego brał. Ale rzuca.
Teraz już po tobie jest, kurwa, dzisiaj.
Ale mi rzuca. O, tu się zajedzie. Brama od razu otwarta, zapniemy. Jep. Kurwa mać, hyderem zahaczyłem.
A, ta, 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 ta.
Teraz się posikasz, kurwa, z strachu.
Ale ty wyjeżdżaj stąd!
Teraz się posikasz, kurwa, ze strachu, kurwa, panie Mietkas.
Ładuj, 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 ładuj.
Kurwa!
<laughs>
Ładuj.
Ale co mam ładować?
Masz lipkę.
Nie! Kurwa, ma cała ropa się zawiesiła.
2 tony, 2 tony.
Ale po co ci te buraki?
Na Indora.
Ale kurwa nie ma takiej możliwości nawet.
Będę jadł. Ładuj.
Dobra, weź mnie zostaw.
Sypaj 2 tony.
No ale zablokowałem się, nie mogę wyjechać.
Dam ci. Otwórz rudę. Na BMW.
Nie, jak kurwa BMW?
BMW. BMW na gospie u ciebie. 2 tony. Ci ubędę głowę.
Dobra.
2 tony.
Nie rady, nie mogę wyjechać widzowie, muszę dać mu to.
2 tony. Sypaj.
Kurwa, wyjechać nie mogę!
Sypaj.
Kurwa, rura się otworzyła!
Nie
Da, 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 da.
Sypaj. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
Jadę ojciec! Da, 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 da.
Kurwa.
E?
Ej, chuj, okradli mnie. Stój!
Ta, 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 ta. Pierdalaj.
Jadę tę pakę mu.
Pierdalaj.
Jadę na patę z tobą.
Da, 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 da.
Kurwa, gdzie jest Indor?
A, da, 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 jaki kurwa Indor? Jestem Jackson, syn. Co?
Pierdolę, to dwóch Jasony zajechała, no policja!
A. Atakujemy go, dawaj go! A, da, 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 kurwa spierdalał mi! A, kurwa urwę ci kręgę nosu. Mam go, mam go!
Kurwa, śmieciu.
Pierdolę, sukinsyn. Kurwa, pierdolony.
Weźcie mi zostawcie, panowie. Weźcie mi zostawcie. Co ja wam zrobiłem? Ukradli mi buraki. I na dodatku widzowie ropa się zawiesiła. Na testy. Gdzie? Gdzie? Jup.
O kurwa!
Tak! Tak!
Kurwa, oni dorwą mnie! Ojciec!
I rura z tym hakiem. A, sukinsyna. Tak! No i jedziemy widzowie z Jasonem. Tak! Kim ty w ogóle jesteś? Dwóch Jasonów? Przecież tylko jeden Jason jest.
A, jestem jego synem! Jestem synem jego! Da, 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 da! Ty go kurwa, ty mnie kurwa zabiłeś, sukinsynie!
Tak! Tak! Jadę z ofiarą! Teraz sukinsyno daję BMW, inaczej brata stracisz. I ziemniaki. I buraki jeszcze ode mi. Jadę.
I zawał się i jeb!
Kurwa, jeb ty kurwa ciężarówkę w te krzaki.
I rura. Czekajcie, gdzie to wyrzucić? Tutaj wyrzucimy, o. Ja. Ja. W tę wodę. Się na gospodarce się dzieje. Tu się bez zmian, tu tak samo, tu tak samo. No bo to buraki w sumie widzowie ta ropa została w sumie. No bo to się w sumie nic nie dzieje, to się potem weźmie, nie? Tylko na razie poczekam, aż się sytuacja na razie rozjaśni. Bo na razie te głupki jeżdżą tutaj. To na razie nie będziemy nic z tego. Na razie pójdę do domu się schować. W razie czego. Bo na razie atakują, nie? To nie jest w stanie nic zrobić, nie? Na razie sobie dam spokój z tym, nie? Bo wiecie, za tym wszystkim ogólnie ten Indor stoi, nie? Ale mówię, jak kurdupla wykupię, będzie dla mnie pracował jakby co, nie? To wiecie, potem może jakoś łatwiej będzie, będzie mi ogólnie mówił, nie? Będzie mi chciał atakować, to będzie da mi znać, nie? Dobra. Dzięki za obejrzenie materiału, pamiętajcie, stawcie łapeczkę w górę po dzisiejszym materiałem, subskrypcję na kanale możecie także walnąć, bo lecimy po 35 tysięcy subskrypcji, niech ta liczba oczywiście jak najszybciej dochodzi. Dzięki za obejrzenie materiału, trzymajcie się, do kolejnego materiału już niebawem, także nara!